Od kołyski aż po grób. Jako dla niepoprawnego fana muzyki od zawsze. Utwór Petera Gabriela San Jacinto jest dla mnie najważniejszy. Nie chcę przez to powiedzieć najlepszy, ale najważniejszy. Czasami tak jest, że pewne wydarzenia przypisane są do określonych piosenek. I ja tak mam z San Jacinto. Kiedy urodził się mój syn Kajetan. Aby uczcić to doniosłe dla mnie wydarzenie, zagrałem sobie San Jacinto. Intencjonalnie chciałem, aby ten utwór był bezpośrednio przypisany w moim życiu temu wydarzeniu. Nie przypuszczałem tylko, że to nie koniec tej historii. Mówiąc ściślej, relacji piosenki San Jacinto i mojego życia. Ważne jest to, że w tamtym czasie mój poziom znajomości języka angielskiego nie był na tyle dobry, aby zrozumieć przekaz tego arcydzieła. Bardziej do tej piosenki podchodziłem intuicyjnie, a głos Gabriela był tylko i aż kolejnym instrumentem. Podświadomość podpowiadała mi jednak, że to musi być o czymś ważnym i się nie myliła. Byłem wtedy najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Wydawało mi się, że chwyciłem byka za rogi i cały świat należy do mnie, a siła, jaką wtedy emanowałem, wystarczała, abym mógł przenosić góry. Po dziewiętnastu latach zagrałem sobie ten utwór raz jeszcze. Tym razem jednak przyczyna była zgoła odmienna. Mogę powiedzieć, że moje życie zatoczyło koło. Wydarzyło się coś, z czym nie mogę się pogodzić po dziś dzień i nie ma takiej opcji, aby to kiedykolwiek nastąpiło. Otóż Kajtek, biegając rekreacyjnie po okolicach miejscowości, w której mieszkam, został potrącony przez samochód. Helikopterem zabrano go do szpitala, ale niestety, pomimo usilnych starań, nie udało się lekarzom uratować życia memu ukochanemu synowi. A jako że Kajtek był naszym jedynym dzieckiem, wraz z żoną pozostaliśmy sami na tym świecie. Mogę zatem powiedzieć, San Jacinto od narodzin po dzień śmierci. Ale do brzegu, bo nie historię mego życia chciałem wam opowiedzieć w tym materiale. Kilka dni temu serwując po internecie znalazłem bardzo interesujący artykuł Bożeny Anny Wileniec-Sonderby, który chciałbym wam przytoczyć. Traktuje on o korelacji świętego Jacka i właśnie utworu San Jacinto. San Jacinto w języku polskim oznacza święty Jacek. W drugiej części tego materiału będziecie mogli wysłuchać San Jacinto z polskim tłumaczeniem.
I jeszcze jedno. Narratorem tego programu jest sztuczna inteligencja i niektóre nazwy wymawiane przez tego jegomościa są denerwujące, a przynajmniej śmieszne. A więc zaczynamy. Życzę dużo miłych wrażeń, Grzegorz Grabowski. Znajomość różnojęzycznych form imienia Jacek ułatwia odkrywanie śladów kultu świętego Jacka w różnych częściach świata, umożliwiając jednocześnie wzbogacenie wiedzy o wyjątkowości tej świętej postaci. Do takich ubogaceń zaliczam odkrycie muzycznego utworu San Jacinto, którego autorem jest Peter Gabriel, gwiazda brytyjskiego rocka, twórca grupy Genesis, a także przez wiele lat jej główny wokalista. Ciekawe! San Jacinto, czyli Święty Jacek, w repertuarze światowej sławy rockowego muzyka. Zdobyta informacja wzbudza uzasadnione uczucie pozytywnego zaskoczenia, do którego jednak natychmiast przyłącza się nieodzowna ciekawość i zainteresowanie powodem, dla którego Peter Gabriel umieścił San Jacinto w tytule swego utworu. Czy chodziło mu o geograficzną nazwę pasma górskiego wraz z górą San Jacinto w Kalifornii, czy też w tytule piosenki kryje się duchowość i odniesienie do polskiego dominikanina, świętego Jacka Odrowąża? Aby wyjaśnić tę kwestię, odsłuchuję kilka dostępnych wersji tego utworu, zamieszczonych na internecie, wykonanych przez Petera Gabriela. Za najciekawsze uznałam nagranie pochodzące z koncertu piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, który odbył się na ogromnym, mieszczącym pięćdziesiąt tysięcy ludzi, stadionie Giants Stadium w East Rutherford. Koncert w East Rutherford należał do sześciu koncertów związanych z tournée propagującym prawa człowieka w Stanach Zjednoczonych, A Conspiracy of Hope Concerts. Human Rights Concerts. Peter Gabriel, zapowiadając wykonanie piosenki San Jacinto, wyraźnie nawiązał do tematyki tych koncertów, mówiąc San Jacinto, Story of Human Rights Dispatcher, w tłumaczeniu na polski, San Jacinto, opowieść o zarządzającym prawami człowieka.
This is a story told to me by an Apache Indian working in a hotel in the Midwest. It's called San Jacinto, a story of human rights in this country.
W tej krótkiej wypowiedzi Peter nie odnosił się do góry San Jacinto, lecz do postaci świętego Jacinto. Odebrałam te słowa jako sygnał mówiący, że Peter Gabriel, gwiazda brytyjskiego rocka, zna postać świętego Jacka i że ma o nim głębszą wiedzę, którą w poetycki sposób wkomponował w tekst swego utworu. Artysta wykonał piosenkę stojąc w smudze światła, padającego na scenę z zawieszonego gdzieś pod niebem reflektora. Silnie zaznaczone pasmo jasności, kontrastujące z panującym wokół sceny mrokiem, dało mocny, wizualny efekt świetlnej liny sięgającej nieba, duchowej liny łączącej niebo z ziemią, liny, której musimy się trzymać, aby zdrowo i uczciwie żyć, liny, o której mówi tekst wykonywanej przez artystę piosenki. Piosenka powstała pod wpływem opowieści, którą usłyszał Peter od Indianina Apache, pracującego w hotelu w Midwest. W plemiennym rytuale szaman prowadzi indiańskiego chłopca w góry, pozwalając, aby ukąsił go grzechotnik. Szaman odchodzi, a chłopiec pozostaje sam i albo umrze, albo posiądzie odwagę, by móc odnaleźć drogę powrotną do nizin. Kalifornijska góra San Jacinto stanowi część pasma górskiego pod tą samą nazwą, które graniczy z Palm Springs. Góry te rozdzielają obszary zamieszkałe przez bogaczy od terenów, na których mieszkają ubodzy Indianie. W wierszu wykorzystany jest kontrast między materialnym, sztucznym, zatrutym światem Palm Springs, a duchowym światem związanym z ziemią Indian. W tym geograficznym podziale należy dostrzec ogrom symboliki, obszary bogactwa i obszary biedy, a między nimi sięgający niebiańskiego sklepienia. Pokryty bielą śniegu, jeden z najwyższych szczytów Kalifornii, San Jacinto. W trzeciej zwrotce tekstu pojawia się związek San Jacinto z liną symbolizującą światło i moc duchową. Wielka, biała bryła skały, góra San Jacinto, wspaniale symbolizuje duchową moc świętego Jacka. To święty Jacek pomaga trzymać się liny. Ten wielki święty, apostoł północy w swojej ewangelizacyjnej misji niósł pogańskim ludom nie niewolnictwo i wyzysk, ale światło płynące z wiary i Słowa Bożego. Niósł duchowość, która dla człowieka jest tą liną wyciągającą go ze strachu, niósł duchową moc, a także miłość i szacunek dla drugiego człowieka. W swojej misji był zarządcą praw człowieka. San Jacinto, geografia, natura, historia, teraźniejszość. Światło, Indianin i lina, wszystkie te elementy składają się na głęboką myśl artysty o wadze wartości duchowych w naszym życiu, wartości, dzięki którym wychodzimy z mroków zatrutego świata, materialnych bogactw i moralnego upadku.
Silne więzi człowieka z Bogiem i z naturą pozwalają trwać w smudze światła i przetrwać zdradliwe ukąszenia i zatrucia. Utwór Petera Gabriela zachwyca specyficzną muzyką tworzącą nastrój dla przekazania słuchaczom głębokiej myśli zawartej w tekście tej piosenki. Myślę, że pełne zrozumienie intencji artysty zawartych w tym utworze umożliwia wiedza o postaci San Jacinto, zarządcy praw człowieka. Święty Jacku, trzymajmy się Twojej liny. Autorka: Bożena Anna Wileniec-Sonderby.
Thick cloud, steam rising, hissing stone on sweat lodge fire. Around me buffalo robe, sage in bundle rub on skin. Outside cold air, stand and wait for rising sun. Red paint, eagle feathers, coyote calling, it has begun. Something moving in, I taste it in my mouth and in my heart. It feels like dying slow, letting go of life.
Here now one Tonka, here now one Tonka, here now one Tonka, here now one Tonka. Medicine man lead me up through town, Indian land, so far down. Cut up land, each house a pool, kids wearing water wings, drinking cool. Follow dry riverbed, watch scouts and guides make powwow signs. Past Geronimo's disco, Sitting Bull Steakhouse, white man dream. A rattle in the old man's sack saying, look at mountain top, keep climbing up. Way above us the desert snow, white wind blow. I hold the line, the line of strength that pulls me through the fear. San Jacinto, I hold the line. San Jacinto, poison bite and darkness take my sight. I hold the line, and the tears roll down my swollen cheek. Think I'm losing it, getting weaker. I hold the line, I hold the line. San Jacinto, yellow eagle flies down from the sun, from the sun. We will walk on the land. We will drink from the stream. We will breathe of the air. We will live. Hold the line. Hold the line. Hold the line. Yes, yes.
A flower?